Ja się do was dalej nie odzywam, e, więc przepraszam, natomiast to jest wciąż dużo emocji i dużo w sumie wszystkiego. Ale chciałem tylko powiedzieć, że właśnie wrzuciłem film. Nazywa się tak i pokazałem w nim w ostatnie, powiedzmy, dwadzieścia cztery godziny przed walką, mówię tak to, jakie emocje mi towarzyszyły i tak dalej. Więc wpadajcie, jak chcecie zobaczyć. Że walka wywołała duże poruszenie, bo moje story ogląda obecnie osiemset pięćdziesiąt tysięcy osób, co jest w ogóle jakąś... Nie słyszałem, żeby ktokolwiek w Polsce tyle kiedykolwiek miał. Więc fajnie, cieszę się i jeśli chcecie update, to u mnie jest ok, ale dalej ciężko, więc e, wrócę do was, wrócę, ale, ale za jakiś czas.